To się nie nagrywa. Siemaneczko widzowie. Um, z tej strony Pixel siedem zero siedem. Dzisiaj w kolejnym odcinku jest ze mną znowu pan Ziemniak.
Siema widzowie!
To jest cringe'owe trochę. I dawno nie graliśmy. Dawno widzowie nie graliśmy w Granny Chapter dwa. E, w Granny Chapter dwa graliśmy pięć miesięcy temu. Znaczy ja grałem.
A jak u ciebie?
Co?
Jak u ciebie?
Dobrze. Dobra widzowie, idziemy i... No, no dobra.
Widzowie.
Zostawcie suba i lajka.
I dzwonetem.
A, dzwoneczkę suba. To się nie wybije, pewnie będzie mało wyświetleń. Tak se stanę.
Widzowie, e, możecie, jak chcecie, to napiszcie mi i mam nagrywać już film i jutro się to lajki.
Jutro? Jakie wczoraj?
E, pomyliłam się, widzowie.
To jutro. Bo jutro jest piątek. Jutro, jak masz? Dobra, nieważne. Tutaj jak gramy na Extreme, trzeba coś tu mieć, aby wejść.
Nie wiem, a co ma? Co będzie tutaj o tym, ne?
Nie wiem. Tu?
No.
Tam, do, aby się drzwiami?
No.
Nie.
Ja chyba myślę, że tutaj dziadek dla cię w łapie.
Trzeba, dziadek, trzeba go pierdyknąć czymś.
Prądem jakimś.
O, o właśnie. Helikopter kej. Ki.
No, to słuchaj. Gdzie helikopter?
Suka stara. Gdzie jest helikopter?
No.
Helikopter jest na dachu. Jak masz, ale muszę mieć...
A on. A ja myślałam, że oni nie mają.
Cicho. No mają. Uuu, nie ma nic tu ciekawego dla mnie. Nie wiem, gdzie oni są. Nie mam widzowie zielonego pojęcia. Ja pierdzielę.
No mówiłam, że to zaraz cię w łapie. Bo dziadek cię w łapie.
Ale mnie przestraszyłaś, babciu.
A nie, to jest babcia pierogami.
Hmm. Pierogi niech sama zrobi dla dziada. Czekaj. Weaponki. Dobra, widzowie. Wakacje... Nie. Wakacje będę mi, mi codziennie chyba nagrywał, bo wakacje macie, widzowie, więcej czasu na oglądanie. I ona wraca. Mam potrzebny przedmiot? No. Przyda mi się, aby nigdzie tu nie wlazłem.
No.
Tu chyba nic, widzowie. Nie będzie. Pułapka, trzeba uważać. Co tu będzie potrzebne?
Proszę. O.
Ale tu podnieść. Jak to podnieść, kurde?
Ja nie wiem, ja nigdy, ja nie grałam grani.
O kurczę. Patrz, patrz, patrz. Ty b... Trzeba mieć crowbar.
Trzeba mieć klamkę.
To jest... O, a to jest chyba...
Do, door handle.
No dobra.
O, to jakaś kłódka. Padlocki. Ale jak to otworzyć, to nie.
To jest dziwne.
To właśnie. Może trzeba mieć padlocki, właśnie. A nie chyba. Kurde. No ciekawe, może trzeba...
Uważaj, pułapka. Pułapka.
Pułapka.
<laughs>
Pułapka. Chcecie, jak widzowie, chcecie więcej Granny, na przykład dwójki, albo innej, więcej Granny po prostu. No to piszcie hashtag babuszka.
Nie, hashtag babcia, babka i dziadek.
A ja spróbuję polubić. Nie!
No?
Babuszka. No widzę, goni mnie.
Babuś. Ona cię.
Ja widzę, gram bez dźwięków. Muszę was słyszeć.
Dobra. Co ty zrobiłeś?
Chciałem zamknąć. Myślałem, że jest za mną, prawda?
Dobra.
Doba!
Dobra, powiedziała.
E, gdzie to zanieść?
Powiedziałam dobra.
Co teraz robimy? Dziadek tu idzie.
Ale to może wejść.
O cholera!
O cholera, to jest baba Granny.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Wszyscy tam idą. No spokojnie, się tu schowam. Nie znajdą mnie.
To też może tu wejść.
Widzowie, jutro odcinek jeszcze. Jeden. Chciałem ogarnąć live'y, ale nie wiem. Zastanowię się, czy zasługujecie na live'a. Ktoś tu chyba był, bo otworzyli. Jak coś widzę, to jak będę tak robił, to trochę jestem chory. Chory. Chory.
A chory, nie chory.
A wczoraj były Mikołajki, to więc nie wiem. Piszcie w komentarzach, co dostaliście. To ja wam podgłośnię. Znaczy ja sobie. E, może pod... Co? O.
Może...
Dziadek poszedł.
Możesz to zabrać?
Weaponki, mamy pistolet.
Hmm.
Musimy iść po niego, oczywiście.
Może dziadek.
Wiem, on nie widział. Ślepy jest.
Myślałem, że nie przejdę.
Ja się wystraszyłam. Wystraszyłam.
Łoś. Dobra, widzowie, jak ogarnę z laptopa, no znaczy kolega mi pomoże odinstalować nie bzdury, głupie gry jakieś, to ogarniemy, czy będę mógł robić odcinki na laptopie. Wiecie, z Robloxa. Ale te live'y bym chciał na kompie ogarnąć, tylko coś nie pyka. Gdzie one są? Tu mamy amunicję, to jest jeszcze lepiej. Lepiej. Tak na zawsze to otworzył? To się chyba nie zamknie. Akurat. Gdzie on jest? Dziadek, babciu?
Dziadek.
Byłem tu przed chwilą, już nie ma ich.
Łuże!
Co się wystraszyłem?
Tam jest na to.
Straszna czy śmieszna?
Jest najstraszna. Co to było? Ona idzie na górę, a ty idziesz na dół. I...
Dobra, widzowie. Uff, ale widzowie, dawno się nie grało.
Drugi dzień, mat.
Idziemy ich przywołać. O, tu jest amunicja.
Ile już nagrałeś?
Buu, nie wiem czego. A ile gier już nagrywałem?
Nie, ile? No?
O to tak, to jest drugi odcinek z Granny dwa.
O.
Z Granny... Z Granny były też dwa odcinki.
A był...
A Extreme? Oj, sorki. Nie mam pomysłów na odcinki.
Ja też nie mam. No to on.
Będę widzowie, no, zrobię wam niedługo, będę zakładał nowy kanał Pixel Plus, abyście mnie subowali, mieli maj... Ja tam będę nagrywał Roblox czasami, a to jest, ale bardziej Minecrafta.
I, i może ze mną.
Mogę otworzyć?
Będę z nim grać.
Security. Adam, Adam Security.
Ja nie będę grać.
Babciu, dziadziu? Nie wiem. O cholera. O cholera, ona do mnie idzie, co teraz? O cholera. Da się to zamknąć? No nie da. Boi się.
Dobrze,
Marek! Skąd ta piosenka?
O, dziadek włączył.
Serio?
Mhm.
O, Adam powiedział serio.
Zapomnij.
Kliknąłem! Już się nagrywa? Tak sprawdzałem tylko.
Trzeci dzień.
I trzeci, widzowie.
Zaraz będzie. Mamy już.
Dobra. Jakbym ogarnął na laptopie tego O B S-a, to bym wam nagrywał Robloxa. Czasami. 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 Albo chyba trzeba to dać tu, aby to się otworzyło z tym prądem, co nie?
No. Słuchaj. A,
Policja. U, dziadek mnie widział. Dziadek wdepnął pułapkę, wdepnął i, i nic mu się nie stało.
a to nie babki była?
A grałem w The Twinsy, co nie?
A to nie było babki pułapa?
To babci. Ja grałem w The Twinsy i chciałem zabić, i babcia tam kłada pułapki i Bob najpierw pisał, że Bob i Dż-, ten y, jakiś tam zabili się. Bob i Buck. Max. Z tego co pamiętam. Widzowie, piszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z the, tego The Twinsów, bo na kanale zawsze chciałem nagrać, ale nigdy nie było tej gry. Bo to jest twórca Granny to stworzył. Czyli deweloper. Dobra.
Gdzie ten dziadek z babcią?
Tu będzie coś? Nie. Idziemy z tym.
Hmm. No już to. No.
Dobra, widzowie. Idziemy. Uuu.
My się idziemy.
Idziemy odkręcić wodę. Mi się wydaje, że twórcy Granny to naprawili, że, że ten, że jak było, jak to wytłumaczyć? No nie wiem, że, że jak było kucanie, to się ciężko chodziło z kucaniem. Na kucaka.
Babcia.
Babcia widzi mnie, babcia widzi mnie, babcia widzi mnie. Czy mnie nie widzi?
O, witaj się. Fajne nóżki ma.
Ogolone oczywiście. Mogę tego nie robić. Gdzie to jest? Co? O kurde. Widzowie! Piąty dzień to kończę ten filmik.
Szybciej.
Baba, szybciej.
Babciu, muszę kończyć zaraz odcinek.
Nie, nie, nie moja ulubiona babcia. To jest moja...
No mnie widzi?
Ile?
Widziała prawie.
Ile on miejsc tobie robi?
Znaczy, miejsc na pulpicie. Minecraftu mi to mody instaluje. Babciu, mnie nie widzisz?
Tych mają. A kochasz babę?
Tam poszła, bo coś zwaliłem.
A sił!
Kurwa, dziadek. Oj, sorry widzowie. Wiecie co, widzowie, ja będę, ja będę kończył. Nara widzowie.
Nara!
Nara widzowie. Pozdro.